Dobry bądź dobry wieczór, witam was w czwartym odcinku z serii The Forest. Jeżeli odcinek wam się spodoba, możecie od razu zostawić łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem i napisać komentarz. I wam zaraz wytłumaczę, co odwaliłem. A więc w poprzednim odcinku, jak już skończyłem nagrywanie, chciałem zrobić piękną, przepiękną miniaturkę do filmu. I oczywiście jak to na moim farcie skraszowało mi grę, a nie zapisałem tego, więc musiałem poprzedni odcinek odrobić. Trochę pograłem, więc parę rzeczy niestety zmieniłem, albo istety, bo zauważyłem, że były źle zrobione. Pierwszą rzecz, jaką zrobiłem, to dodałem ten stojak na patyki. Jak widzicie w poprzednim odcinku było to trochę inaczej skonstruowane, bo były od razu murek, był jeszcze ta taka podłoga była zrobiona. Myślę, że tak to będzie lepiej wyglądało, będzie jakby większe bezpieczeństwo. O, już myślałem, że tutaj kanibale biegają. Tak to się na razie prezentuje. Ja teraz szybko dokończę te mosty, bo to zbyt monotonne jest i zbyt długo to trwa. Zróbmy w ogóle strzały, bo mam już te 5 piórek, sobie nazbierałem tak specjalnie pod to i można teraz 5 kości. Czekajcie, i jeden patyk. No, za dużo to jej nie zadało. Ale się zdenerwowała przynajmniej. A, mogę zmieniać strzały, okej, to są chyba te lepsze. No i nie pada, no, znaczy no w głowę wiem, że na jeden padnie, ale... Kurde, co to jest w ogóle? No i wiecie, tyle piórek i weźcie tutaj tyle strzał mniej. No, nie trafiłem. Okej, ten śpi. Weźmy, pozbierajmy strzały od niego przynajmniej. Tu gdzieś jeszcze powinna leżeć, ale weźcie teraz szukać strzał. O! Nie, to nie strzała. Ktoś pisał w komentarzu, że jak będę jadł kanibali, to po prostu będę miał zatrucie, ale to jak ja tak świeżego kanibala jakby sobie upieczę, to nie dość, że regeneruje mi się HP, to mam jeszcze głód mi się regeneruje. Tam czasami jakby jest takie coś, że trochę mnie jakby uderzy, ale tak to jak najbardziej można ich szamać. O kurde, o kurde, ale mnie zadał, ależ mnie zadał. Ależ mnie zadał. Już siły nie mam, tak to bym ich poskładał. Naprawiamy pułapkę, może któryś się chapnie. W ogóle te pułapki to ja muszę zmienić, bo one są źle zrobione. Ja już wiem, jak to zrobić, żeby tak jakby mniej kanibali mi wchodziło przez moje wejście. Ale tego tu jest. Ale masakracja. Ja jestem na hita w ogóle. Nie no, ale Pripson, Pripson. Uuu, muszę drzwiami normalnie wchodzić, bo inaczej to się wyłożę. Ale lipa. Wyłożę się chyba. Czekajcie, czekajcie. Jeszcze chwila. Ale przypał, ale przypał. Wchodź. Dobra, dobra.
Ile tego jest? Nie no, masakra. Tego jest za dużo. I teraz już powoli nabiera wyglądów, tylko jak widzicie tutaj drzewa wyrastają nawet na mostach, więc dopiero teraz mam wgląd, które drzewa mogę wykarczować, a które je zostawić, bo na przykład jak będę chciał gdzieś zrobić taką, o, na przykład do tamtej wioski bym chciał takie zrobić fajny jeszcze pomościk z przejściem, tam też jest fajny staw po tamtej stronie. No więc muszę jeszcze tutaj się zastanowić dobrze, jak to zrobić. Kanibali jest tu od groma. Zaraz spróbuję jeszcze tych liści pozbierać, żeby mieć więcej strzał, bo no, tak na ziemi jak jestem i sześciu mnie atakuje, to trochę ciężko się z nimi walczy. Poczytałem na takiej stronie wiki dotyczącej The Foresta. No i to jest proste, zobaczcie sobie, tylko trzeba trafić w tego ptaszka. Ale ja tak pozbieram sobie właśnie więcej piórek, bo chcę mieć dużo strzał strasznie w razie... O, ale one też się tak jakby płoszą tutaj, więc trzeba tak powolutku podchodzić. No co jest, trafiam. O, tutaj może go trafię. O, mam. Są i piórka, są i piórka. Po 3-4 daję. O, jeszcze dostałem taką fajną... A, to jest to mięsko jakby z ptaszka, no dobra. To jeszcze pozbierajmy tych piórek, żebym miał ich dużo. To się zrobi strzały i będziemy tych kanibali w razie walić, bo oni tutaj często przychodzą. Tylko właśnie tak... O, też można trafić, no to dobrze. Z dwóch patyków możemy zrobić coś takiego. A to jest chyba jakby lepsze, no. O, to też fajna informacja. Spróbujmy złapać króliczka. Coś ciężko go chapnąć. Słychać tu kanibala. No łap się ty. Ale w ptaka to <laughs> ciężko trafić coś. Patrzcie, ty można rzucać, to fajna opcja to jest. Nie wiem, jest to jakiś gad fajny? Nie, w takiego to nie trafię, taki szybki to nie jestem. Kanibali już tu słyszę, to może postrzelajmy się z nimi, bo zrobiłem trochę strzał. Tu mam jeszcze 8 piórek, parę kości, to tak, jeszcze kość brakuje, nie, kości za dużo, jeszcze jedno piórko pewnie. Okej, i mamy z 10 strzał. Sprawdzimy, jak to działa na nich. Rozwalmy te pułapki, bo je trzeba ustawić troszkę inaczej. Ta już rozwalona, o, aż poszło. O, bym prawie się chapnął, no sam na swoją pułapkę. O, to też poszła. O, i <laughs> przyszły kanibale. Ja pułapki porozwalałem. Tu powstawiały nam takie te. To chyba szmatki z tego są. O, są i szmatki, to będę miał te liny. A zaraz zaczniemy te pułapki tutaj ustawiać tak, jakbym chciał. Pierwszą pułapkę ustawimy gdzieś w tym kierunku. O coś takiego. Teraz kolejną ustawimy troszkę tak na bok. W tym kierunku, żebym tu mógł sobie przyszedł kanibal. O, i chyba zaraz shota dostanę od niego. Tak, kolejną. I tu kolejną postawimy i tu będę mógł wyjść tymi jakby trzema takimi małymi dróżkami. O, już wchodzą. Tutaj te drzewa też trzeba powycinać, bo jak widzicie to podrastało. To tak trochę średnio działa jakby w tym momencie, bo mogą mi przechodzić do mojej części bazy. Ale spróbuj, teraz ich zdejmiemy. Tej to headshota tak.
Ale się zdenerwingowała. Trzecia pułapka będzie tak ustawiona i tutaj będą te pancerne takie jakby palisady, tak jak tutaj. Zaraz je też zaczniemy stawiać. I tutaj gdzieś totem postawię po środku, właśnie z tych kanibali. Tylko strasznie ich dużo jest. Ja te pułapki porobię tyle, ile mogę. Bo też właśnie już fajnie było, jakby się łapały na to. Bo strzały szybko się kończą. Te drzewa, które mi nie będą potrzebne, to od razu karczuję, bo one tylko przeszkadzają. Ale też muszę patrzeć, żeby potem fajnie to rozplanować, czyli stąd najlepiej było zostawić te drzewo i potem pociągnąć to w tamtą stronę. Też będzie w miarę wyglądało, ale to już można ścinać, bo tutaj do tych pułapek jest potrzeba po 4 drzewa na jedną. I brakuje mi tej tkaniny, czyli tych lin, żeby zrobić linę. Też gdzieś się zaraz przejdziemy, albo wokół bazy się przejdę, bo te kanibale te totemy postawiały swoje, to pewnie też coś tam będę z tego miał. Postawmy to kukłę jeszcze. A, bo to jest ta niestandardowa, a ja nie chcę niestandardowej, ja chcę jakąś gotową. Może weźmy taką kukła, mała kukła na razie. Ona niech sobie gdzieś stoi tak. I jak w razie ich tutaj dużo przyjdzie, to podpalimy i sprawdzimy, jak to działa. Tylko teraz je muszę jeszcze tutaj porozbierać, że tak to ujmę. Kukła gotowa, w razie jak przyjdą, to będziemy sprawdzać, jak to działa. O, tu się coś właśnie zrobiło takiego deforestowego. Jestem głodny, to sobie zjem tutaj te rączki, nóżki, bo są bardzo pyszne. Tutaj w ogóle zrobiłem kolejne składowisko na patyki, ale zrobimy jeszcze tą suszarkę, bo ich praktycznie w ogóle nie mam. Czy praktycznie w ogóle ich nie mam, a jedzonko też się może tutaj suszyć i nie będzie nic się działo z tym. Tutaj na tej części będziemy właśnie tak sobie ustawiać to. I zróbmy te palisady może już od tamtej strony, przynajmniej taki początek zacznijmy. Czyli o, one tak będą wyglądały i to fajnie potem się prezentuje w całości. No trochę materiałów potrzeba tego, bo te kamienie też trzeba będzie pozbierać, pobiegać. Ale efekt końcowy będzie no fajny na pewno. Troszkę tego przyszło, zaraz będę mógł porobić więcej totemów. Patrzcie, tu już jeden jest. Zaraz sprawdzimy, jak go... O, tak strzała właśnie wpada. Kolejna, fajnie to działa. Bardzo fajnie, o. O, na jednego hita wpadam. Ale to wiecie, <laughs> trafić w głowę to tak jak w Hurtworldzie. O, już mamy, może któryś się tutaj złapie. No, jak w głowę się trafi, to fajnie padają. Ajajaj. Ten jak się wyłożył w ogóle. A tamten co, speniał? Jakiś dziwny dźwięk tutaj jest, nie wiem, co to jest dokładnie. No, i goodbye. Ale jeszcze coś chyba słychać. O nie! O nie! To to jest ten dźwięk.
O, już trochę ten jakby dostały. Ale się zdenerwowały nawet. Może z łuku, sprawdźmy z łuku, jak to zadziała. Tylko nie mam strzału. Nie, to nic nie daje. To trzeba jakby je odpędzić stąd i na dynamit je. Ale jak dynamitem tu walnę, to będzie no lipa po prostu. Ej, to co ja mam zrobić? Patrzcie, patrzcie, jak to biegnie. Nie wiem, jak to by tutaj... Jak to rozwalę, to mi pójdzie mur po prostu, a nie chcę tego zrobić, a nie mam jak się z tym klepać. Może te piórka pozbieram w środku. Tu pobiegnę teraz, żeby to przebiegło. Drzewo nie poszło na szczęście. O, a to tu jest. Tam, patrzcie, ile tego jest! Masakra! Patrzcie, co zrobiło! Drzewo, magia! Jakim cudem to mi drzewo rozwaliło? Nie no, masakracja. A może ten bym podpalił, tylko pierw sobie zjem. Może bym podpalił ten ich jakby totem z nich zrobiony. Zaraz sprawdzimy, tylko jak dostanę shota od tego, to już na raz spadam. Zjemy szybciutko, zjemy, jeszcze HP to tam na fulla mam. To wszamiemy i mam 5 strzał zrobione. Sprawdzimy, jak to... Czy to coś da w ogóle na to? Ja nie wiem, jak z tym walczyć. Poszły? Chyba poszły, ty. Nie? To dobrze. O, ta, nie poszły, słyszę. Poszukamy. Gdzie wy jesteście? Gdzie wy jesteście? Po tamtej stronie chyba. Jakieś ryki, krzyki, co to jest? Tych pułapek trzeba tu narobić, bo to masakracja będzie. Tutaj chyba są. Nie, nie ma. Nie widać. To dobrze, dobrze. Pozbieram tych kanibali. Patrzcie, małe te. Ale dostał bańkę. To to tak hałasuje. Nie wiedziałem, że są takie malutkie. Pa. Ciekawe, jak to zaklepać. O ty kurde. Mały świnglu. Ciekawe, czy szamankę z niego można zrobić. Też go można rozbierać. Zaraz przyjdzie ten wielki, to będę miał. Jeszcze póki co to ten, naprawmy pułapkę. Pozbierajmy strzały z nich. O, ten to właśnie coś się pobagował koleżka. Są. Mamie. Ostatni dynamit. Spróbuję je ten. Podejść pod nie. Może coś się uda. O, akurat naszedł. Ta, naszedł, uciekł chyba. A strzały? Coś pomogą? O kurde, kurde, kurde. Nie no, to jest przypałowy, nie wiem, jak z tym walczyć. Jak to skacze w ogóle? O, ten padł chyba. A ten jeszcze nie.
Czekajcie, mam takie strzały i takie. Co ty, co ty? No to żem odwalił. Mandziandę. Takie to są te mosty. Oj, nie mam strzał, no to trochę lipa, lipa. A jakbym się tak z nim normalnie chciał, albo spróbujmy z tego go. A, to tak trzeba. To może przejdźmy gdzieś dalej. No i co jest, co jest? To tak, właśnie te mosty są takie, że to pode mną biega. Trzeba takie porobić jakby odejście 90 stopni, żeby było można to zdjąć. No dobra, celność to ja mam. No i <laughs> widzieliście? Zdenerwowany. Sprawdźmy, gdzie to jest? Nie wierzę, że to w środku jest. Jak to mi przeskoczyło? To musiało przejść jakoś zbagowanie. O. Czyli tak też dobrze z tym walczyć. Mogę coś z tego zrobić? O. Co to jest? Paskudny pancerz. Strzały podbieramy. Da się to jakoś rozbierać? Jeszcze coś tu jest. Nie no, masakracja z tym jest. Lipa się przy wiosce zbudowałem. Ależ oberwałem. Nie no, ten totem muszę podpalić zaraz. O, myślałem, że już tutaj mi uszkodziły coś. Bo przez chwilę musiałem włączyć wyburzanie budynków, ponieważ niszczyłem tam te pułapki. Co dużo tego tu jest? Chyba nie. W ogóle tu trzeba zrobić taką platformę. Ja to zbuduję właśnie, zaplanuję na następny odcinek. 1, 2. Regenerujemy HP, już mamy tak mniej więcej zregenerowane. Teraz sprawdźmy, gdzie to jest ten ostatni. No, to jest nara stąd. Was za dużo jest. Tutaj już muszki latają, tutaj mamy ten totem. Tutaj brakuje tych lin, no bo te patyki to tam nie problemu. Ale z tymi linami będzie trzeba się przejść gdzieś i poszukać tego. Patrzę, że dużo drewna jest wokół, jakby wszędzie, bo ten dynamit rzucałem, to zrobimy już sobie kładkę tutaj, tylko ja muszę wiedzieć, jak to jest ułożone względem tego, no w miarę dobrze. Tylko też tutaj liny nie będę miał, ale to już trudno. Te drewno właśnie, żeby się nie zmarnowało. A wózek mam po drugiej stronie, ale to już trzeba się wybrać z powrotem do tej jaskini, bo już wyczerpały mi się zapasy. To leków nie mam, to tutaj fanty się kończą, to to, to tamto. Jeszcze szmatek tam jest dużo strasznie, no trzeba będzie się przejść na pewno. Chyba też mam oznaczenie tego, to jest gdzieś w kierunku... Tam jest ten, tu jest domek. Tam, o, mamy żółty ten. No, więc trzeba będzie też się wybrać. Będzie trzeba pozwiedzać więcej jaskiń, żeby się obeznać, jak to wygląda mniej więcej. Gdzie co, jak, z czym się gra. Tutaj mamy pułapki, brakuje nam lin.
Tutaj wykarczujmy jeszcze drzewa, które nie są już potrzebne, ale to może wezmę pierw ten wózek. Troszkę zapasów drewna już mam, jeszcze tutaj mam cały koszyk na zewnątrz. Kanibale już przyszły, słyszałem, widziałem tam w oddali. Tego drewna pozbierałem trochę więcej, bo w następnym odcinku chciałbym tutaj coś zaplanować w środku bazy. Na pewno będzie potrzeba więcej tego drzewa, o już jest cała tutaj gamma kolegów. Na pewno więcej tego drewna będzie potrzeba, więc jeszcze będę w następnym odcinku to ciął. Ładnie wszystko będę robił, tak jak mam to jakby zwizualizowane. A to by było na wszystko w tym odcinku. Jeżeli wam się spodobało, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem, napisać komentarz. Widzimy się w następnym odcinku. Siemka!